<laughs> Dokładnie tak, witam Was bardzo serdecznie, kochani. A, krzesło! Witam Was bardzo serdecznie w takim specjalnym, ale numer nie, odcinku moich urojeń. Chciałem to przedstawić bardziej jako przedstawić, odpalić w całości, jeśli chodzi o drugą część dzisiejszego materiału, ale stwierdziłem, że <clears throat> przemycę przy okazji rozkośne pierdolenie, od którego nie mogłem zacząć, nie mogłem nie zacząć dzisiejszego odcinka. Mianowicie <clears throat> fanart, czym jest fanart, do czego prowadzi, dlaczego jest fajny, co może powiedzmy ułatwić zarówno z perspektywy osoby pałającej się czymkolwiek, w sumie czymkolwiek, a czym jest dla obiektów właśnie tego typu graficznych, muzycznych i nie tylko westchnień. Wszystko to znajdziecie powiedzmy w artykule o fanartach, chyba w piątej części Forfitera. Macie linka właśnie w opisie filmu, także zapraszam zainteresowanych do lektury. I powiem Wam tak, o Jamesie Rolfie Wam opowiadałem nieraz i zawsze mi się podobało to, co on stworzył, do czego się przyczynił, jaki był fantastyczny odzew jego fanów, kreatywny odzew. Ja ubóstwiam kreatywny odzew, gdzie on powiedzmy montował swoje zwiastuny swojego cyklu Angry Video Game Nerd, pracę właśnie fanów. No, przepyszna sprawa, wiadomo, no, jest pewna różnica subskrypcji między nim a mną, także wiadomo, że nie chodzi o jakość, ale na pewno o ilość tych prac, no jest troszeczkę <clears throat> inna. Ja kiedyś, gdy zaczynałem swoją przygodę, o tym też było w Bazgrojkach, zaczynałem swoją przygodę z rysunkiem, no to wiadomo, były dinozaury, były Punishery, postacie z komiksów, figurki G.I. Joe, potem w ogóle był totalny Orgasmus Rex, kiedy wyszły takie zabawki jak Dino Riders, połączenie G.I. Joe z dinozaurami, no to w ogóle ocipiałem totalnie, no totalna jazda, czy tam nawet rysowałem muzyków pokroju chociażby Bono. Cała ta, powiedzmy, moja skromna, początkowa działalność artystyczna nie była niczym innym jak właśnie fan Artem, czyli kreatywnym podsumowaniem swojej sympatii do danego <clears throat> obiektu, który jest bardzo miły dla oka, czasem również i dla ucha, właśnie dla osoby obdarowanej taką, a nie inną pracą. I właśnie niniejszy, dzisiejszy film jest tego typu akcją, uświadomieniem tych wszystkich osób, że ja to widzę, ja to oglądam i moje serce niezmiernie się raduje. Także potraktujcie dzisiejszy odcinek jaki troszeczkę trybut dla tej kreatywnej części moich fanów, ale jeśli chodzi o grafikę, rysunek tradycyjny, bo to wiem, że jest cała masa osób robiących świetne filmiki, świetne przeróbki, rzućcie okiem chociażby do mojej playlisty od fanów, to wiecie, że jest naprawdę świetny poziom zarówno wykonania, jak i przede wszystkim pomysłu, bo ten pomysł jest w sumie najważniejszy w tym wszystkim.
Il n'y a point de fraude. Chaque objet se meut par sa propre volonté.
Co zmienia faktu, że no nie każdy musi dysponować umiejętnościami obróbki obrazu i tak dalej, ale może mieć powera w łapach <clears throat> na zasadzie kwestii manualnej, nie mówię tu o fapfapingu, świntuchy, tylko właśnie o czymś pokroju rysunku, malunku, czasem i rzeźbki, jak i w takiej typowej obróbki graficznej.
Et ainsi se produit la plus prodigieuse des choses qui soit donnée à percevoir sur la terre comme dans l'univers. La sensation d'avoir pleinement mérité sa situation géographique invoque en chaque être la volonté d'un accomplissement ontologique. Car l'honneur que la création nous renvoie se répercute sur une population globale.
I za chwilę zobaczycie zbiór bodajże chyba 50 prac, no w mega hardkorów, totalny mordor.
Il est donc urgent de développer la réflexion métaphorique.
Z jednej strony fantastyczne rysunki, przeróbki, ale też umiejscowienie mnie w świecie moich ukochanych filmów, moich ukochanych gier, co jednocześnie daje dowód na to, że wiecie, co lubię, wiecie, czego słucham, wiecie, w co gram. I to jest fantastyczne, bo to świadczy o was jako o fanach takich rzetelnie podchodzących do tematu, świetnych obserwatorów, którzy nie boją się przekuć tej sympatii w coś naprawdę może nie namacalnego, ale takiego widocznego. Ta sympatia jest widoczna. Także maestrzy rozpierdolu, głosiciele Mordoru to między innymi, całkowicie między innymi to te osoby, które się podpisywały, powiedzmy, były najpłodniejsze, jeśli mogę tak to ująć, to na pewno Jane Dąbrowski, Witold, Kęśmiew, Nowicz bodajże, Muciej, Re, Simon Litman, dwóch Patryków pamiętam, jest Patryk Frankowski, Patryk Dudziński, Maciej Knapik i bodajże Wojtek Krzyżanowski. Jeśli oczywiście kogoś pominąłem, to strasznie Was za to przepraszam. Niewykluczone, że właśnie pod jakąś Waszą pracą sami się podpisaliście i nie, anons jest powiedzmy trochę zbędny. To nie zmienia faktu, że zastanawiałem się długo, jaką muzyczkę dobrać do tego slideshow, tak? Do tego pokazu slajdów, tak to mogliśmy, możemy nazwać. I w Creative Commons nie znalazłem niczego, co byłoby adekwatne, co zasłużyłoby na to, by lecieć w tle do tego graficznego mordoru i pysznego, wyśmienitego hardkoru, który zaraz zobaczycie. Także stwierdziłem, że zaproponuję Wam pewną, powiedzmy, zabawę, trochę taki w myśl wykładu mobilizującego, aktywizującego, mianowicie w tym momencie Słuchajcie, w tym momencie wchodzicie na ten rozpierdol. Wchodzicie na ten utwór, który totalnie niszczy wszystko, co jest do zniszczenia. Wchodzicie? Jesteście? Czekam. Dobra. Zastopujcie sobie. Ok. Filmik w tle już, muzyczka w tle już jest, na Was czeka. I w tym momencie, powiedzmy, przechodzimy do zasadniczej części materiału. Także 3, 2, 1. Odpalacie utwór i kontynuujecie.